Witajcie! Wakacje trwają w najlepsze, więc z pewnością wielu z Was korzysta z tego faktu, że nie trzeba rano zrywać się i biec do szkoły. Mowa oczywiście o dzieciach i młodzieży. Korzystajcie z tego, ponieważ sen jest bardzo zdrowy, sen jest niezbędny nam do życia, ponieważ podczas snu redukuje się poziom stresu, podczas snu regenerują się nasze organizmy, podczas snu informacje, które przyswajamy w ciągu dnia, lądują we właściwym miejscu w naszym mózgu. Dlatego korzystajcie z tego faktu, że możecie dłużej pospać, a dzisiaj, będąc właśnie w tematyce snu, wykonamy takie oto łapacze snów. Dla tych, którzy mnie nie znają, mam na imię Ania i prowadzę pracownię Kreatywna Karuzela. A jeżeli jesteś z nami po raz pierwszy, koniecznie wduś ten czerwony guzik z napisem subskrybuj, tak aby zmienił kolor na szary. W ten sposób nie przegapisz kolejnych odcinków. Łapacze snów wiążą się z wierzeniami ludów indiańskich zamieszkujących Amerykę Północną. Wykonane były najczęściej z elastycznej witki wierzbowej, z której tworzono obręcz, w którą następnie wplatano sieć wykonaną z włosia końskiego bądź też z rzemienia. Takie łapacze snów ozdabiano potem piórkami, koralikami, a zadanie ich polegało na tym, że zawieszone u wezgłowia śpiącego miały wyłapywać sny, zarówno te dobre i te złe, z tym, że te złe zostawały, były zatrzymywane przez taki łapacz, a te dobre wracały do śpiącego. Te złe z kolei o świcie spływały po tych ozdobach właśnie z piórek i koralików i odchodziły w zapomnienie. Dzisiaj mało kto przypisuje łapaczom snów właśnie takie znaczenie symboliczne. Pełnią one raczej rolę ozdobną w naszych wnętrzach. Świetnie wpisują się w pomieszczenia w stylu boho, w stylu eko. Bardzo dobrze sprawdzają się we wnętrzach, w pokojach dziecięcych. Także myślę, że taki łapacz snów będzie piękną ozdobą naszych domów. A do wykonania takiego łapacza będziemy potrzebować obręcz. Ja mam obręcz ciętą ze sklejki. Moja obręcz ma tutaj już takie otworki po to, żeby dzieciom było łatwiej w miarę równo rozprowadzić, rozplanować te sznureczki. Jeżeli będziecie chcieli kupić taką obręcz, to link znajdziecie w opisie do tego filmu. Będą nam potrzebne różne nitki, sznurki. Ja używam muliny, może być biała, bądź też kolorowa, wstążeczki najróżniejsze, kolorowe, szerokie, wąskie, oczywiście pióreczka. Mogą być w jednym kolorze, mogą być w kilku kolorach, jakie tylko macie. I oczywiście, słuchajcie, Koraliki, najróżniejsze, kolorowe. Mogą nam się przydać również takie pompony, też można je poprzyklejać, tak jak tutaj na przykład. E, oczywiście będzie nam potrzebny też klej na ciepło, nożyczki, przyda nam się miara, taśma. Zanim przejdziemy do działania, chciałabym Was zaprosić jeszcze do Agnieszki z oplotki kropka p l, która przygotowuje kurs dla wszystkich, którzy tworzą rękodzieło, mają problem z jego wyceną. Kurs ten nosi tytuł Pokochaj wycenę rękodzieła, aby sprzedawać je z powodzeniem. Sam tytuł sugeruje, jest on adresowany do wszystkich osób, które tworzą rękodzieło i które mają, tak jak już powiedziałam, problem z jego wyceną. Po więcej informacji zapraszam Was na stronę tego kursu. Link również znajdziecie w opisie. Wiemy już, co jest nam potrzebne, dlatego zapraszam do działania.
Wiecie już, jak wykonać taki łapacz snów. Ten, który pokazywałam Wam na początku, wykonała dla mnie moja córka. Jestem pewna, że Wasze dzieci równie dobrze poradzą sobie z tym zadaniem. W materiale filmowym pokazałam Wam dwa sposoby na wykonanie tej sieci. Pierwszy z nich jest bliski temu, w jaki sposób robili to Indianie w swoich oryginalnych łapaczach. Drugi sposób, bardziej taki już swobodny, ale równie bardzo efektowny, z myślą właśnie o tych młodszych dzieciach, tak? Bo tutaj, jeżeli chodzi o tą pajęczynkę, wiem, że młodsze dzieci mogłyby mieć z tym problem, a w tym przypadku mogą szaleć do woli. Dlatego właśnie tutaj te otworki też, po to, żeby było im łatwiej panować nad tą niteczką. Gdybyśmy tak zaplatali je tak jak właśnie robi się to na tych oryginalnych obręczach, ta niteczka mogłaby tym dzieciom gdzieś uciekać, trudniej byłoby nad nią zapanować. Dlatego zachęcam Was, zajrzyjcie do linku w opisie.
Tam znajdziecie te obręcze. No i zachęcam Was do zakupów, dlatego że w ten sposób wspieracie nasz kanał i naszą działalność. Zachęcam Was również do skorzystania z kursu Agnieszki z oplotki kropka p l na temat tego, jak wyceniać rękodzieło. Myślę, że przyda się ten kurs wielu rękodzielnikom, którzy mają problem z tym, jak podejść do tej wyceny. Życzę Wam również udanej pracy, owocnej pracy. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!